Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, wbijemy sobie pułkownika Ruffsa na 25 rank i na najbliższych streamach myślę, że będę próbował wbijać 30 rank z klanowiczami, więc zapraszam was na streamy codziennie godzina 18:30. Oprócz tego stawcie łapeczkę w górę, każda jedna łapka w górę to jest jeden pucharek więcej na pułkowniku Ruffsie. Oraz zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby nie przegapić żadnego odcinka oraz live'ika, bo są one codziennie. A jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy w sklepie z kodem PANDA, to podsyłajcie mi te nagrania na mojego Instagrama, do którego linka macie w opisie. Również w opisie jest, moi drodzy, link do mojego sklepu, gdzie od wczoraj jest to drop limitowany, który będzie trwał do 15 lutego, więc wbijajcie w link w opisie, sprawdzajcie sobie, bo te bluzy, podkoszulki i tak dalej już nigdy nie powrócą. Ja już nie będę przedłużał i lecimy, moi drodzy, zobaczymy, jak mi pójdzie. Od 560 wbijam z randomami, więc mam nadzieję, że uda się wbić ten 25 rank również z randomami, a nie z klanowiczami, ale zobaczymy, jak nie będzie szło, to wtedy zagra się z klanowiczami, ale mam nadzieję, że uda mi się to zrobić z właśnie randomami. Dobra, uda mi się go porobić, nie, ale mimo wszystko chyba będzie brameczka. Uwaga, cyk, jeszcze tam rzucamy, ok, bardzo ładnie porobiony Mortisek. Mamy dobry team, mamy dobry team. Dwóch tanków plus pułkownik Ruffs to może być spoko połączenie. Dobra, Rosa tutaj wjeżdża na spokojnie, bardzo dobrze. Sorry za mój głosik, jak coś, ale mam katar i jeszcze boli mnie gardło, więc możecie to docenić łapką w górę, że tak czy siak nagrywam odcinki, a nawet live'y robię. Ale no, jakby miał jakiś trochę inny głos, no to właśnie przez to. Dobra, ładnie tutaj porobione, dawaj Rosa, lecimy. Dawaj, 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 okej. Oj, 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 niestety, niestety, ale mnie porobił. Dobra, Daryl i Rosa mają soczek, więc powinno pójść dobrze. Ładnie tutaj Rosa porobiła Tarę, bardzo dobrze. Ja już sobie tutaj wychodzę, tutaj jeszcze oni idą, okej. Nie no, powinniśmy na spokojnie ich porobić, tak mi się wydaje. No takim teamem powinno pójść dobrze, ale zobaczymy. Tara ma ulta, a i Tara niestety ultnęła Daryla, ale Rosa jeszcze może wejść. Rosa chyba wchodzi. Rosa chyba wchodzi do bramki, uwaga, tak jest, mamy 1-0, bardzo ładnie. Więc zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Rzucam sobie tego dropa oczywiście. Okej, tutaj El Primo jest już niszczony. Oj, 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 Mortisek, no właśnie, Mortisek nas porobił, jest 1-1. Ej, nie no, mam nadzieję, że wygramy tą giereczkę, bo jak ją przegramy, to będzie przypał fest, naprawdę. Dobra, dawajcie piłkę, dawajcie piłeczkę, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, Daryl jeszcze walnął sobie soczek. Znaczy no, power upa, wiecie, o co chodzi. Okej, i Daryl, trafisz to? Nie trafił, okej, został sam El Primo. El Primo, chodź tutaj. Chodź tu, El Primo.
Co on zrobił? Co on zrobił? Dobra, XD, nieważne. Wygrywamy 2-1, moi drodzy, w pierwszej giereczce. Lecimy dalej, jeszcze 3 giereczki. Bo musimy tutaj wbić 750, więc lecimy dali play gaina, więc powinno pójść dobrze. W przeciwnej drużynie nie ma Tary. Okej, zobaczymy. Jest Amber za to. Amber też jest dosyć silna, więc zobaczymy, jak sobie poradzę Ruffsem na Amber, bo jeszcze chyba nie grałem na Amber. Okej, ładnie, cyk, leży sobie Ems, bardzo dobrze. Rosa jeszcze tutaj ma trochę HP. No i w trójkę przeżyliśmy, więc spoko, rozwalamy sobie to. Nita dostała z dropa, bardzo ładnie. Rosa, bierz sobie soczek. Na spokojnie, Rosa. Oj, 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 Rosa padła, Rosa padła, ja też padam. Kontratakują nas, chyba będzie brameczka dla nich, chociaż Rosa już się zrespiła. Ja też się już respię, ale chyba tak czy siak trafią, tak mi się wydaje. Uwaga. No, dobra, wybronione. Ledwo co, ale wybronione. Dobra, ładnie, masz tą piłkę, Daryl. Lecisz tam, lecisz tam. Dobra, bardzo ładnie wjechał w tą Ems. Okej, udało mu się ją porobić prawie, że. Teraz jeszcze drop wleciał i Rosa trafia. Rosa, nie, nie trafiła, bo ją misiek zestunował, naprawdę. Ja nie mogę, gdyby nie te gadżety, to by się udało. Ja. Ajajajajaj, no chyba będzie bramka teraz, kurczę pieczona, tak mi się wydaje. Chociaż Daryl tutaj ładnie gra, Daryl ładnie wjeżdża. Rosa na obronie, bardzo dobrze, ciśnie Nitę, pięknie. No i teraz jeszcze tutaj jest Ems i jeszcze jest Amber, dobra, Ems dostała. Ems dostała drugi raz, teraz mocno już dostała, Dropik jeszcze poleciał. Okej, Dropik niestety nikogo nie trafił. No nie, no teraz musi być bramka, jak teraz nie będzie bramki, to ja w to po prostu nie uwierzę. Jak teraz może nie być bramki? No właśnie, pusta bramka, bardzo ładnie Rosa trafiła i została minuta do końca, więc mam nadzieję, że się przynajmniej obronimy. Dobra, ładnie, ładnie, Amber Mawka, Amber Mawka, dobra, kozak, cyk, jeszcze sobie to rzucamy. No i teraz też powinna być szybka brameczka i jeszcze dwie giereczki i będziemy mieli już 25 rank. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, 40 sekund jeszcze, nie udało nam się niestety tego trafić, a myślałem, że będzie easy bramka, więc szkoda. Dobra, Daryl bierze piłkę. Okej, ta Ems w sumie nic nie zrobiła ciekawego. Trzeba uważać też na tego miśka, bo ten misiek też sporo może tutaj narobić. Dobra, leży sobie ona, pięknie. Amber już wraca do giereczki. Oj, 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 oj. Teraz może być przypał. 15 sekund. Daryl niszczy to bardzo dobrze. Aj, nie, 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 czemu mi zlagowało? Czemu mi zlagował grę? Nie, no 1 do 1, naprawdę, w ostatnich sekundach, żeby to trafili. Ja nie mogę, dobra. To będzie lipa chyba, chociaż czekajcie. Czekajcie, bo tutaj jest mocno obita Amber. Amber leży jeszcze w dodatku. Teraz wjeżdżamy sobie pięknie Darylkiem. Bardzo dobrze tam Daryl to wjechał. Ma soczek. Rzucam kolejnego dropa. Drop wlatuje. Porobił ją prawie. Cyk. Amber jeszcze jest prawie porobiona. I Rosa trafia. Bardzo ładnie. Mamy drugą giereczkę wygraną. Już myślałem, że przegramy, ale na szczęście się udało. I jeszcze dwie gierki trzeba ugrać, więc dawajcie play again. Bardzo dobrze. Gramy trzecią giereczkę i mam nadzieję, że uda się wygrać, bo jak to przegramy, to będzie po prostu porażka.
Chcę wreszcie wbić ten 25 rank. Okej, trafiona Jessie. Ale ona też mnie trafiła chyba. Nie, ja nie trafiłem Jessie, okej, nieważne. Ajajajajaj, teraz będzie przypał, teraz będzie przypał, no właśnie, chyba to trafią, chociaż ładnie Daryl wybił. Daryl bardzo ładnie uratował, teraz Rosa sobie wchodzi. Dobra, ładnie odbronione. Dawaj Rosa, wlatujesz tam, cyk, w Daryla ładuję dropa, pięknie, odrzuciłem się jeszcze, kozak, bardzo dobrze. To była dobra obrona, znowu drop leci na nich, obydwóch odwaliło chyba, jeżeli się nie mylę, odrzuciło sorki. Dobra, pięknie, Rosa sama została niestety. Nie wiem, jak ten Daryl tak szybko zginął. Okej, ładnie tam porobieni. Okej. No, Daryl, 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 kurczę pieczone, udało mu się go porobić. No cóż, Poco jeszcze jest. Ten Poco ładnie leczy, szczerze mówiąc. Poco ładnie leczy, wam powiem. No nie, dobra, obroniony, myślałem, że już trafi. Ładnie, Rosa sobie zbiera tutaj power upa z dropa, okej. Teraz trzeba będzie porobić tą Jessie. Dobra, Jessie coś tam dostała, Daryl jeszcze ładnie Ajajaj. No dobra, już się zaraz będziemy respić, okej, 0 do 0 aktualnie. Dobra, cyk, leży bardzo ładnie, Jessie porobiona. Dawaj, dawaj Rosa, dawaj Rosa. Poco trzeba porobić, pięknie. Rzucam dropa, rzucam dropa. Dobra, Poco prawie leży, Poco prawie leży. Jest! Jak ona to wcisnęła, to ja nie mam pytań. Znów minuta do końca, jak trafiliśmy, więc mam nadzieję, że nie będzie tak jak wcześniej i w ostatnich sekundach trafią nam bramkę, bo to byłby przypał. Okej, ładnie. Jessie trzeba będzie uważać, bo ona mega dużo bije po ostatnim balansie. Dobra, dawaj, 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 pomóż mi, dobra, dziękuję. I teraz, czy uda nam się to obronić? Mam taką nadzieję. Uwaga, uwaga, uwaga. Cyk, cyk. Nie, nie, no znowu trafili. Tylko teraz trochę wcześniej. 35 sekund do końca i udało mi się trafić. Daryl wlatuje tam, bardzo dobrze. Cyk, rzucam dropa. Rzucam dropa, okej. I, moi drodzy, co z tego wyjdzie? Ładnie, Rosa tutaj porobiła. Drop nie trafi to. Nie trafił, dobra, git. Myślałem, że już nie trafi. Ginę, okej, ale jest Daryl, jest Daryl i jest Rosa. Rosa ma power upa, okej, 15 sekund, moi drodzy. 10 już praktycznie zostało, więc jest szansa, że to trafią. Uwaga, uwaga, ja na razie nawet nie widzę, gdzie jest ta piłka. I trafił, bardzo ładnie, moi drodzy, ostatnia giereczka. Powiem wam, że fajny team nam się dobrał. Od początku lecimy cały czas play game i teraz ostatnia giereczka. Jeżeli uda mi się to wygrać, będziemy mieli 25 rank na pułkowniku Ruffsie, więc spoko. Piperka, okej. Myślę, że na Piperkę damy radę, chociaż Piperka zadaje potężny damage. O kurczę, to jednak może być lekki problem. Edgar jeszcze tutaj, ale szczerze mówiąc mamy dwa tanki, więc będzie ciężko tej Piperce coś zrobić. Chociaż oni też mają Edgara, jeszcze mają Szelkę, więc Szelka może nam ładnie tutaj kontrolować naszą Rosę ultami.
Ale chyba nie. Okej, ładnie. Rosa wybito, proszę cię, dobra, ładnie coś tam poobijała, ale chyba trafią. Chyba trafią, kurczę pieczone. Nie, nie, tak idealnie sobie podali, jest 1-0 dla nich. Oj, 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 no niestety. Powiedziałem, że raczej będzie łatwo, a tak nie jest aktualnie. Dobra, ładnie porobieni, cyk, jeszcze dropik. Okej, Daryl, Daryl, wjeżdżasz tam. Daryl, lecisz, lecisz, gościu. Nie, no nie udało się. Ajajajajaj, będzie chyba przegrana gierka, tak mi się wydaje. Będzie chyba przegrana, bo oni tutaj dobrze się zgrali. Okej. Cyk, coś tam pobijane. Porobiony Edgar jeszcze został. Dobra, rzucam jeszcze dropa. Cyk, Piperka dostała. Piperka ma w sumie 1800 HP, a nasz Daryl jak ją podjedzie, no to ona od razu leży. Więc jeszcze jest szansa, moi drodzy. 6 osób mnie ogląda, pewnie klanowicze, więc pozdrawiam wszystkich. I uwaga, czy uda się trafić? Piłka jest praktycznie u nich w bramce. Okej, ładnie, ładnie, ładnie podrzucane. Dobra, nie użyła ulta. Dawaj, trafiasz to. Nie, dobra, trafiła. Już myślałem, że nie trafi. Jedna minuta do końca, moi drodzy. Jest 1-1, więc zobaczymy, jak to się zakończy. Mam nadzieję, że dobrze dla nas. Dobra, zapomniałem, że mam ten gadżet. Gadżetem mogę się łatwo obronić przed taką Pipereczką. Ona mi zdejmuje wtedy właśnie te worki z piaskiem. Oj, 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 oj. Dobra, ładnie porobiony. Let's go. Czy nasz Daryl żyje? Chyba żyje, tak mi się wydaje. Dobra, więc rzucam tam, rzucam też dropa. Szelka leży, bardzo dobrze. Daryl nie wziął power-upa, kurczę pieczone, więc ja biorę power-upa. Cisnę tutaj Edgara, jeszcze spróbuję porobić Pipereczkę. Piperka, leżysz, bardzo dobrze. Rosa, dawaj, dawaj, dawaj. Rosa na spokojnie. Nie, nie trafiła, kurczę, mało brakło. Mało brakło i bym miał już tą 25. rangę. Mam nadzieję, że się uda. Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie, Piperko, spokojnie. 10 sekund do końca, 10 sekund. Zostałem porobiony. Ajajajajaj, chyba czuję, że to będzie koniec. Tak mi się wydaje, chociaż jeszcze tutaj... Nie, nie, w ostatniej chwili. Naprawdę. Czy to jest jakiś żart? Ja nie mogę. Dobra, no to widzimy się już w ostatniej giereczce.
5 minutes later.
Dobra, moi drodzy, brakuje jedynie 7 pucharków i mam nadzieję, że teraz uda się wbić ten 25 rank, bo powiem wam, że ten odcinek nagrywam już chyba 30 minut i co chwilę, jak mam tą giereczkę już, aby wygrać, no to niestety, ale ją przegrywam, ale teraz mamy spoko teama i szczerze mówiąc mam nadzieję, że uda się wygrać, więc no zobaczymy, zobaczymy. Kruczek jest w przeciwnej drużynie. Jest Kolcik, Kolcik jest dosyć dobry z tego co widziałem, bo też grałem raz z Coltem i też spoko nam szło, ale w końcu tak samo jak właśnie mówiłem przed chwilą, była ostatnia giereczka i niestety przegraliśmy, więc oni dali wyjścia, nie dali już play again na kolejny raz, więc szkoda.
Okej, ten Colt coś tam próbuje, tutaj jeszcze Kruk chce mnie podejść od tyłu, ale mu się nie udaje, ponieważ dobrze się tutaj bronię. Okej, ten Mortis jeszcze pewnie poluje na piłkę. Spróbuję tutaj tego Colta podjechać, może akurat się uda, zobaczymy. Dobra, jestem już dosyć wysoko, praktycznie pod ich brameczką. Okej, ładnie, dostają teraz tutaj dropa. Szelka, wlatujesz tam, dawaj Szeleczka. Dawaj Szelka, wlatujesz tam, okej, i mamy bramkę. Jest! Mamy 1-0. Dobra, teraz jeszcze jedną bramkę trzeba trafić. Szelka, jak ty tego nie trafisz... No właśnie, jak ona by tego nie trafiła, to nie wiem, co bym jej zrobił. Normalnie bym chyba do Supercella zgłosił, że ona utrudnia grę, bo to jest hit. Czasami oni takie trickshoty próbują robić na nic, że masakra. Dobra, i pokonany, dobra, pięknie. Cyk, dostał. No i moi drodzy, będzie teraz brameczka i wygramy już sobie giereczkę, więc bardzo ładnie. Mamy 25 rank na pułkowniku Ruffsie. Wreszcie. Tyle czasu to wbijałem i wreszcie mam ten 25 rank na Ruffsie, więc moi drodzy, zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zasubskrybujcie ten kanał oczywiście, aby być na bieżąco. Zapraszam na mój sklep, link w opisie oraz na mojego Instagrama, Discorda i tak dalej. Wszystkie linki macie podane w opisie. Pamiętajcie o kodzie PANDA, jeżeli robicie jakieś zakupy w sklepie. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!